Oto System Shock dwa.
Research complete.
Research complete. Uuu. Co się stało? Wynalazłem, czy skończyłem badanie tego mózgu. Zobaczmy. Podsumowanie. Dowiedziałeś się, jak najlepiej celować w te szympansy, dzięki czemu powiększyłem obrażenie przeciwnikiem o dwadzieścia pięć procent. Fantastycznie, naprawdę, fantastycznie. Ale przy okazji mogę się coś dowiedzieć o tych małpkach. Zastanawiam się, czy mam dostęp do swoich wy-, wynalazków, że to tak nazwę, gdzieś na boku, ale chyba nie mam niestety. A szkoda, bo teraz muszę to wywalić i się nie dowiem, bo po co mam to nosić? Nie da się już bardziej badać tego. Wywalam ten mózg i mogę tym razem kontynuować. Co to jest to? To wygląda na ciekawie skonstruowany jakiś taki do wstrzykiwania spray. Aha, a tu już od razu piszę, że potrzeba do tego N A i I R. N A to nie jest przypadkiem sód. Zaraz, gdzie mam N A? I R, dobra, dobra, moment, moment, moment. A jest, tutaj research report jest. Gdzie, gdzie ja to mam? Gdzie, skąd, jakie to... Eee, gdzie ja to znalazłem? Dobra, nieważne. Chemical Stores, nie to.
Each deck has a chemical storeroom where you can find the resources you need to research the artifacts you'll find around the
Potrzebujemy N A. I R jest tutaj, na Med C. A mamy tutaj N A na Engineering? Nie ma. Cholera, czyli nie będę mógł pracować, nie będę mógł badać tego, dopóki nie znajdę jakiegoś sodu. Czy jak to... Jestem pewien, czy to jest N A C L. No to chyba jest sód ten N A. Dobra. Koniec tego gadania mojego w windzie. Czas w końcu jakiś postęp zrobić. Yy, progres ma być. Uuu. Okej. Zaczyna się, że tak powiem, System Shock powoli zamienia się w te... O, aha, kojarzę to miejsce, kojarzę to miejsce. Będą bardziej biologiczne, zaraz takie dziwne rzeczy się tutaj działają jakieś, może tak powiem. Okej. Nie, nie, nie będę z kluczem chodził chyba. Aczkolwiek na ciebie to akurat mogłem... Ty, ty, głupku. Słyszę jeszcze drugiego, albo mi się wydało.
Okay, stop where you are. There's a vial of an experimental material called Toxin A. It was developed by the Psi staff to reduce the growth of the aliens, but I can't find any data on how you should use it. You should be able to research the toxin.
Tam!
I'm uploading you enough modules to acquire the research skill if you don't have it.
Spadaj ty. Chcemy, nie chcemy.
Eee, nie wyszło, kurde. Jeszcze raz. Jeszcze, kurde, raz. Nie utrudniajcie mi, potwory. Tym razem pójdę tutaj. Ojeju. Dupa, nie pójdę tutaj. Wow. Ja nie chcę tego dziada zabijać. Kurde, bo znowu potopa będzie. Nie będzie. Dobra, to było troszkę lepsze, naprawdę, ale tylko o ten milimetr. Hm. Jestem strasznie, jeśli chodzi o to oszczędzanie amunicji. Naprawdę straszny, sorry. Ale jak tam mam ulepszenie, jeśli chodzi o walkę wręcz, to kusi. Dobra, powiedz to, co miałeś powiedzieć, mister Miss Python.
Okay, stop where you are. There's a vial of an experimental material called Toxin A. It was developed by the Psi staff to reduce the growth of the aliens, but I can't find any data on how you should use it.
Gdzie to ja wziąłem?
You should be able to research the toxin. I'm uploading you enough cyber modules to acquire the research skill if you don't have it.
Aha, ja mogę suspend. Dobra, aby wy, y, zbadać ten obiekt, trzeba mieć dwa razy S B i jakiś V. Zaraz to sprawdzę, co to jest. Gdzie jesteś, cyborgu, ty? Powiem, że jesteś. Snake attack! Snake znaczy. Znowu eee, fuck. Huu, na szczęście można omijać te pociski, lasery.
Okay, the vials of Toxin A need to be placed directly into the environmental regulators. There should be four on this deck. If you can get a vial into each of the regulators, you should be able to significantly impact the growth of those despicable creatures. That should remove the biomatter from the elevator shaft.
Momencik. Sprawdzimy. Trzeba S B. Antymon. Gdzie jest Antymon? S B macie na stanie? Nie. A, a nie, sorry, mają, okej. I V. Kurde, nie to, sorry, coś mi się pierdzieli. Dlaczego to miałem nacisnąć? Nie miałem wcale w ogóle windy otwierać. Czy macie V? Tu nie mają V. A czy mają V normalnie? No gdzie to jest? Jestem ślepiak. Jak nie topesz. Mają V, dobra! Bierzemy, w takim razie jedziemy na Metzi. Bo to blisko jest.
Gdzie macie, panie, S B jeden i S B drugie, tak? Czy mi się to zmieści? Oczywiście, że mi się nie zmieści. Wiecie co? Aż użyję tego, bo mi się akurat w tym momencie przyda. A to się... Aha, kurde, to się układa w jednym miejscu i tak. No dobra, trudno. Powiedzmy, że zmarnowałem już. I szybciutko, na pięterko, normalnie pierwsze. Na szczęście wszystko jest bardzo, bardzo blisko. No dobra, tak średnio blisko. Tutaj trochę biegania jest. Chemical, dobra. Biegniemy. A się napiję. Szkoda, że będę musiał tak robić. Ponieważ nie mogę jednocześnie... Nie! Hello! Ale zrobił wrzask normalnie. Szarżę mega normalnie ułańską, ale nic mu to nie dało. Cz, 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 cz. Dobrze. E, w sumie to nie wiem, czy dobrze. Kurde, chyba spierdzieliłem. Źle pobiegłem. Zaraz, C to jest Chemical Store. Nie, to dobrze pobiegłem. Coś się myli. Ale dziwne. Dobra, nic, sorki. Yy. Tak, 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 to jest jednak tutaj. Szukamy normalnie V, Wanat. Jesteś? No ja... Już przestało działać, ale to jest beznadzieja. Co by tu wywalić? No ja pierdolę. Te gry, no cholera mi to jest z Overworld Zero. What the... Czy to jest... Eee, eee, to jest jakby Ultima, tak? Ultima jeden normalnie w System Shock. Dobrze? You were seen. Ale fajny! Gram w to teraz. Nie będę grał w System Shock. Mam w dupie. Gram w to, bo lepsze. Patrzcie, jakieś pieski. Tu mam hit points, mam pierwszy poziom. Doświadczenie. You have no point. Goblin spudłował, a go zaatakować. O, zginąłem. Prawie. Zabiłem goblina. Ale tu jest nietoperz. Okej. A, game over. Dobra, nie będę w to grał. Bo jedna porażka mnie tak zdeprymowała, że to wyrzuciłem. I już, okej.
Nie ma co, teraz trzeba wrócić się. W takim razie, skoro już zgarnąłem te pierwiastki moje. Tylko teraz oczywiście nie pamiętam jak... Aha, dobrze się popatrzyłem, czyli na pół... Na północ, dlaczego ja mówię na północ? I cały czas się trzymać tej oto ściany. Lewej. Jak tam twój mózg pracuje? Wanad teraz trzeba. No to masz wanad właśnie, poczęstowaj. I super. Nie wiem... O, jest to cholera. Auć! Ależ to mocno ugryzło. Trzeba uważać. Na hard to jednak hard już troszkę ciężko może być. Jak będzie źle, to wrócę na normal i... O, witam pana. Czemu nie miałeś pięć złotych? Wstyd przynosisz tylko. Nacji hybrydów, hybryd. Dobra. I mogę dopiero teraz. Znaczy, wcześniej mogłem w sumie, ale stwierdziłem, że wrócę się po te pierwiastki. Powrót na hydrofonię. Oraz zapis. Łyk kawy. Mam normalnie więcej tej kawy dzisiaj. Cały termos sobie zrobiłem, ponieważ mam ochotę. Dlatego mam jeszcze drugą całą pełną szklankę ciepłą w nim. Okej. Albo to jest hybryda gdzieś tam, albo jakiś robot tam chodzi. Albo kamera. Nie, to chyba yy, cyborg. Ja powiedziałem hybryda wcześniej, czy co? Bo już nie pamiętam. Czego ja łażę z nieprzeładowanymi baranami. Gdzie jesteś, kamerko? Co tam jest z tej cholery? To nie było mądre. Ej! No, jakim kurde cudem takie reakcje? Halo? A nie, to jest działko. To jest działko. Dobra, sprawdzę tylko te paczuszki w takim razie. O, jest, naboje. O, jest, jeszcze więcej nabojów. Same naboje w tych pudłach. Jak mam to działko załatwić, jak ono mnie tak strasznie szybko zabija? Jak najszybciej, jeszcze szybciej, tak? Chemical needed, proszę bardzo, poczęstował. I już mi dasz święty spokój, ok? Dobra, tu będzie gdzieś... Dobra, teraz pełna koncentracja, nie dać się... Hu, zabić. Okej, nie da się zabić. zabić. Ja wiem, że tutaj będą się respawnowały na pewno cyborgi w tym miejscu, bo kojarzę. Okej. Tu nic nie ma. Okej, ten implant się w... zmarnował, zużył. Impl- wow. No. Okej.
Ale muza. Coraz bardziej ciekawa, że tak powiem. Okej. Co to jest? Co to? No to, to naprawdę źle wspominam. Tutaj zawsze się respawnują te cholerne cyborgi. Nawet za plecami mogą się respawnować. Za to kochamy System Shock dwa. Za potwory, które się pojawiają za twoich pleców i z boku jednocześnie. O, witam. Na szczęście można je usłyszeć swoim wspaniałym uchem lewym. Jak ktoś ma takie... A, zaraz. Sorry za to takie dziwne ten. Okej, brakuje mi karty hydroponics. O, dzień dobry. O, dwóch. Chyba trzeba będzie to zrobić w ten sposób. I... A ja! Okej, to był dobry pomysł, bo ten pan nie miał... Słyszycie? Słyszycie? Hmm. Gdzie jesteś? Cyborgu. Jasna cholera. Gdzie ona jest? I na pewno przegapię jakąś durną kamerę. Jasna cholera, gdzie jest ten cyborg? Na dole? Jesteście, kurde, upierdliwi, bo nie widzę was, a was słyszę. A szympansy, no. Dobra, i teraz plus dwadzieścia pięć procent zadaję im obrażeń dzięki temu, że znam ich mózg. Powiedzmy, że tak to funkcjonuje. Dobra, przerwa. Chyba czas na przerwę. Uuu. Granatnik. Nareszcie. Dobra. Yes! I badanie skończone. Na razie.